Bandero, Emiraty, Złote Pałace i Komnaty, dzisiaj nie o tym zresztą. A o czym? O tym, co jest naokoło. Jesteśmy na targach Expo w Dubaju. Miało odbyć się w tamtym roku, rok opóźnienia, ale przynajmniej się odbywają. No przeogromny teren, każdy kraj się wystawia, wiadomo, to są setki, setki, setki krajów, każdy ma tutaj swoją wystawkę. Żeby to wszystko obejść, to potrzeba by raczej tydzień niż kilka godzin. Niby czas mam, ale czy tak bardzo chcę odwiedzić każdą ekspozycję? Chyba nie. No co, więc lecimy na jedną z ciekawszych. Zobaczymy, jak tam nasi się prezentują, a jak będzie coś ciekawego po drodze, to też wam pokażę. To narciarz. Dobra, nie, żeby nie było, że są tak doskonali w tym wszystkim, co tutaj wybudowali. No co prawda robi to wrażenie, ale <laughs> pierwszy taki knyf, który znalazłem, proszę zobaczyć. Ten obrazek tutaj na mapie jest po lewej stronie, tak? A ja mam to po prawej stronie, chyba że ja się mylę. No ale jak się mapę ma i się stoi tutaj, a ewentualnie jak się wchodzi, no tutaj jest wejście, ja wchodziłem od drugiej strony, to i tak powinno by być odwrotnie, nie? Albo i nie. Znalazłem kolejnego knyfa. Tutaj gdzieś jesteśmy, tak, sto osiemdziesiąt cztery C trzy, no to szukamy gdzieś tam tego na tej mapce, tak? No i teraz, kurde, szukaj wiatru w polu, bo na tej mapce przede mną Jesteśmy, ale mamy inny numerek. Numerek sto dwadzieścia cztery. Więc sto osiemdziesiąt cztery, a sto dwadzieścia cztery to jest lekka różnica. A nie chciałbym spędzić trzech dni na chodzeniu i szukaniu tego. No, <laughs> przyroda. Witamy na Bliskim Wschodzie. Dobra, lecimy. Tutaj jest jakiś budynek, który przypomina, ma przypominać e, symbol narodowy ichniejszy, czyli e, co to są, moi drodzy mili? No te falkony, a po naszemu jastrzębie czy sokoły. Zwał jak zwał. Lecimy szukać polskiej wystawy, bo to nie będzie takie proste, jak to się wydawało. Narciarz. A tutaj jest jakaś kopuła. Tego nie będzie słychać, ale robili jakąś próbę dźwięku. No jest takie dolby, że masakra. O godzinie dwudziestej ma być jakiś pokaz czy show czegoś, żeby tylko pokazać, jak to wygląda. Kurczę. Ale dźwięk naprawdę robi wrażenie. Przyjdziemy, jak się ściemni. Pewnie będzie jeszcze piękniej. Podsumowanie na szybko. Żeby się w ogóle dostać na, na te targi, należało mieć ważny teścik negatywny na obecność tego i tamtego. Albo posiadanie szczepionek, albo posiadanie takiej apki z kolorze zielonym, który uprawnia na wchodzenie wszędzie typu e, knajpy, kina i tak dalej, i tak dalej. Bez tego, bez testu P C R i bez e, szczepień i tak dalej nie ma możliwości tutaj się dostania. Tak właśnie widziałem, że jak są jakieś grupki, które stoją w kolejce, jest za dużo osób, żeby dostać się do jakiegoś tam pawilonu, który jest wystawiany, no to od razu tutaj te służby porządkowe, czy ochotnicy, wolontariusze e, rozganiają towarzycho, żeby się przemieszczać. No to naprawdę jest przeolbrzymie, więc jest mnóstwo rzeczy do zobaczenia, ale trzymają się tego, żeby zbytnio się nie skupiać w jednym miejscu, jak to mówić, żeby był przeciąg albo przewiew.
Dobra. No i numery się nie zgadzają, tak jak facet w informacji <laughs> powiedział, ale nie był w stanie wytłumaczyć dlaczego. <laughs> Może na notce drukowali tak, a na dniówce drukowali tak. Dobra, lecimy dalej. Tak, kurczę. Buty normalnie. Roboty.
Excuse me, I'm in charge of the security here. Please let me through.
Dobra, wracamy. I teraz uwaga, jeżeli ktoś ma dzieci albo, i, i, albo ich nie ma, nieważne, rozdają tutaj takie coś. Znaczy to się chyba jakoś zamawia, tak? I teraz w każdym pawilonie rozdają e, stempelki. Tutaj jest mapka, tutaj są strony. Wygląda to jak paszport Polsatu, tylko paszport Polsatu był ze trzydzieści lat temu. Oni znowu skopiowali po nas coś prawdopodobnie, albo i nawet nie. W każdym razie jest paszporcik. Odwiedzając wystawy można sobie zbierać stempelki jak w parkach narodowych w Polsce. Nie, taka ciekawostka. Od co? Także mam paszport uprawniający nas do wejścia do tego pawilonu. A co jest w środku, to zobaczymy. Może coś mają <laughs> ciekawego. Na razie. Dobra, jesteśmy w środku w pawilonie. I tutaj jest taki fajny napis. No trudno się z tym nie zgodzić. <laughs> Polska Dom Kreatywności. O parę kwiatków to byśmy znaleźli u nas na pewno, którzy pasują normalnie w tą tutaj definicję. <laughs> Dom Kreatywności i parę <laughs> zdjęć obok tego. Dobra, lecimy dalej.
Czyli na przykład z tej strony można zobaczyć tatry, które zrobione z drzewa i miedzi, według miedzi jest srebro. I kolejne zasoby, które są szkło.
Mmm, mm. A to akurat fajne. Trzeba tym obkręcać lizakiem. Eee, szybka przebieżka po e, pawilonie polskim. <clears throat> Brak tłumów chyba tłumaczą, albo mówią same za siebie. Nie wiem, co oni chcieli tutaj przedstawić. Jak zachęcić, jak promować. Nie wiem, naprawdę. Pojęcia nie mam. No ale to jest jak jest. <laughs> Lecimy dalej. Zobaczymy, może ktoś coś zaproponuje ciekawszego. O, fajną rzecz się zrobiła. Teraz odwracamy kamerę. Albo nie odwracamy. I włączamy na... No, jak żeśmy chodzili tym deptakiem, to w dzień były zasłony, a teraz w nocy, jak już nie ma słoneczka, elegancko. Takie żaluzje z materiału. Zwało jak zwało, to tam to jest kopuła, do której pójdziemy później. I elegancko się wszystko pozwiniało. A my lecimy dalej. Może coś ciekawszego będzie niż ten nasz pawilon. Chyba większą zrobiliby furorę, jakby rozdawali po małpce co drugiemu odwiedzającemu. Więcej by z tego wynieśli ludzie niż to, co tutaj zrobili. No ale rzut oka na to. Budynek ładny. No w środku możliwości mnóstwo, ale chyba według mnie trochę to niewykorzystane na promocję naszego kraju. Można się zgodzić albo nie, ale Singapur dla odmiany. No a tutaj po, po sąsiedzku, zaraz obok, tam są Irlandia. No a kolejka ma ze sto pięćdziesiąt metrów. No tutaj jest zygzak taki, że też masakra. A jesteśmy na malezyjskiej wystawie, bo była krótsza niż w irlandzkiej. Także, no o czymś to świadczy. A nieważne. Było, minęło, zapomnijmy o tym. Tak to wygląda. No przeogromny teren. Jakieś koncerty na żywo, knajpki, knajpeczki. Tam na przykład jest Urugwaj. Nie ściąga, bo jest ciemno. Panama. No, cały świat. A dzisiaj chyba koniec tego, nie ma co tutaj chodzić. E, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że większość budynków jest samowystarczalna, bo tu są energie świetlne, fotowoltaika i tak, tak dalej. Ale nie byłoby się od tego, gdyby nie dzisiejszy sponsor, a sponsorem dzisiejszej wycieczki jest e, Król Żyta. Królewskie miejsce, królewskie piwko. Pozdrawiamy panów e, e, z, z kabaretu Malina. Na zdrowie i do zobaczenia. A Król Żyta jest z nami. Nie pierwsza i nie ostatnia niespodzianka na tej <laughs> wyprawie. Na razie, cześć i czołem.